Tango, Tango, Foxtrot 2, 2, 4, 5, 4, potrzebne wsparcie artyleryjskie. Charlie, Charlie, nie słyszę was, nie słyszę. Kończy się amunicja, wszędzie roi się od żółtków. Sierżancie, urwało panu mi rękę. Żółtki na trzeciej. Boli mnie!
9 maja 1969 roku amerykańska 101. Dywizja Piechoty kierowała się na leżące w odległości 2 kilometrów od północnej granicy Laosu wzgórze 937. To miał być się prosty zwiad. Dla sił Wietkongów wzgórze 937 miało jednak znaczenie strategiczne. 10 świeżo upieczonych rekrutów ze 101. Dywizji sądziło, że idzie na rutynowe zadanie, które potrwa niecałe 2 godziny. Bronili się 9 długich dni. Ten film nie ma z tym nic wspólnego.
Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc și te rog, iubirea mea, primește fericirea.
Alo, alo, sunt eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei, chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei, chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei.
Te sun să-ți spun ce simt acum. Alo? Iubirea mea, sunt eu, fericirea.
Alo, alo, sunt iarăși eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei, chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei.
Ja chcę to zobaczyć. Kurwa, byśmy dwie sety wyjebał piwa, no tej! Co tu jest? Bo zdjęcia będę robił. Nie ma! Dawid, wstawaj! Bo ci zdjęcie chcę zrobić. Nie! Co?
Ekran mu poszedł z telefonu, nie?
Jak go bierzesz? Za nogi?
Agnieszka.
Co zrobiłeś?
A co miałem robić?
Baterię wyciągnął.
Ja jebie.
Ekran mu poszedł? Chyba tak. Dawid potem.
Jaki ekran?
O Jezu. Dobra, fota
Ej, oni nie popchnęli, ja trzymałam ten telefon.
Dawaj, kurwa, się wywal z nim! Mam nagrane, idziemy dalej.
Bo napisał, wiesz, ja to się łapę, zastanawiam się z tobą nie skończyć.
Dzwoniłeś po wódkę?
Co? No.
I?
I kurde jest w karsach.
Przywiezie?
Co? Lekko.
No ja myślę.
Znaczy no, ja też tak myślę.
Ej, jak on ze mną zerwie, to ja będę ryczeć.
Chuj, niech tam zrobię. Chłopak to chuja.
No, ja też tak myślę.
Nie, ty jesteś spoko, ty jesteś spoko.
Pierwszy raz to słyszę, że jestem spoko. Kabula, słyszałeś, żebym miał spoko kiedyś?
Nie.
Też tak myślę.
Ej, niech ta wódka dojedzie. Ej, ja to zgaszę, ja to zgaszę.
Nie gaś, kurde, to się wypala.
Czy ty lejesz na to?
Tak, on to robi! Leje, kurde, na tego! Nie! Nie, ej! Co jak co?
Jakby co, to dziękować mi, ja zgasiłem.
<laughs>
Ja zgasiłem ten niepożądany ogień.
Daj, zapinaj ten... Jeszcze.
Spokojnie! Cysterna podjechała, zgasiłem ogień! Dawidek!
Chodź, Julita, idziemy do środka.
Nie, bo ja muszę popisać tym swoim, żeby to mnie nie zerwał, wiesz?
No jak się zerwie, to zobacz, no w kolejce stoją przecież.
Co w kolejce?
Co?
Co w kolejce?
No, że stoją. Ja sobie teraz nagrywam wideo.
A gdzie stoją?
Otwórz no, kurde, w czym ty śpisz? Ale fajne wideo będzie.
Ej, Jagoda się rano budzi, nie?
No.
Na to kurwa spodnie, bluzeczka, a tu Adrian nago.
<laughs>
A.
Bo ja mam jedzenie teraz.
Lekko mamy się nie poddamy, jak to mówię. W czerwinku.
Szczęście, że żyję.
Cicho, kurwa, sprzątamy, sprzątamy.
O ludzie, po moich nogach.
Chuj z tym wszystkim.
Bierz nogi.
Chuj z tym wszystkim, ważne, że żyję.
Gdyby miał, gdybyś jutro do 45.
Co?
Dwa.
Dwa.
Zajebam komuś portfel.
Wielka Marta.
To zapewne?
Co?
PZ.
Po trzy na jedno łóżko.
Zajebiste bity.
Po trzy na jedno łóżko.
Dawaj, puśćcie PZ-a.
Oj, ktoś się wysikał. A nie, to mop.
Co?
Mop.
Ej, ja wam tu kurwa za matkę miłosierdzia robię.
Aga, chodź pijemy na dole, bo kapula odpadł.
Chodź na dół, no. Odpadłeś? Śmiercią naturalną czy tragiczną?
Naturalno.
No tak, kurwa! Z popa?
O, już idziemy, Marcin, na dół.
Ej, nie spychaj mnie na dół.
No to idziemy.
Idę!
Ja się boję powoli.
Dobra. Człowieku, ty wyglądasz, siedzisz tego domu, a nie pijesz. Nie denerwuj mnie.
Aga, szklonki jakieś weź. I kocyk mój!
No,
Kinia, weź mój kocyk, weź mój kocyk, tak. Mój kocyk. O ludzie.
Daj mi ten kocyk.
Co?
Żebyś dał mi ten kocyk.
Co za dużo, to niezdrowo.
Ja
Bo ja też chcę coś mieć w życiu.
ci dam.
Chcesz ketchup? Nie, ja chcę na czymś spać też, no. Julita, no. Co jak co nie, ale tutaj jest brudno w tym rowku. A nie chcę, żeby mi się to do dupy, bo przyklejało mokrą.
O kurde.
Witam panowie, pani.
Cieplej będzie.
Cieplej będzie.
Dobra, panowie.
No ja się muszę położyć gdzieś, nie?
Dobra. Idziemy spać.
Nie zgaszę światło.
Nie da rady.
Ej, no, rusz się zgaszę.
A nie ma bata, ja ciebie pocieszałem, teraz ty pocieszaj mnie.
Co ci powiedział?
Ale ja się i tak źle czuję.
Ja też się teraz źle czuję, nie?
Bardzo ci dziękuję, że mnie pocieszyłeś i tak dalej.
No.